Stoi puszka. Ja tej puszki nie stawiałem, ale stoi sobie puszka. I zobaczymy, czy ktoś ją kopnie, przewróci przypadkiem, czy będą omijać. 5 minut tylko, więcej nie będę czekał. Nie, nie, nie 5. 2.
Panie i panowie, witam was bardzo serdecznie.
2 minuty.
Jesteście w namiocie Stowarzyszenia Uzależnionych od
Przewróciła się sama.
My tutaj w warunkach festiwalu jesteśmy bardzo zaprzyjaźnieni.
Skutek wiatru. I co dalej?
Żyjemy sobie razem rock'n'rollowo pod tym namiotem, prowadzimy warsztaty, edukujemy i w warunkach festiwalu jesteśmy przyjaciółmi. Poza festiwalem również jesteśmy przyjaciółmi, natomiast powiedzmy sobie szczerze, na sali rozpraw prokurator i adwokat stoją po dwóch różnych stronach barykady. Każdy broni swoich interesów w tym rozumieniu, że zadaniem prokuratora jest doprowadzić do sytuacji, w której osoba winna poniesie odpowiedzialność karną, a zadaniem adwokata jest doprowadzić do sytuacji, w której osoba niewinna oczywiście takiej odpowiedzialności nie poniesie, ale przede wszystkim wytknąć wszystkie błędy prokuratora, tak by skutecznie bronić swojego klienta.
Było zdarzenie z puszką. Jeśli ktoś nie patrzy pod nogi, to może puszkę przypadkiem... O właśnie, tak jak tutaj.
Błędy, o których mówię, bardzo często w sprawach kryminalnych zdarzają się uporządkowane fakty. Mam na myśli oględziny, w tym również oględziny.
No dobra.